Witam serdecznie, dobry wieczór. Nazywam się Emilia Janisz z Elles pour Elles i mam przyjemność też gościć tutaj razem, występować z Agnieszką Sitą, założycielką, dyrektorką Stowarzyszenia Trampolina.
Dobry wieczór.
Dzisiejszy webinar, dzisiejsze takie spotkanie będzie dosyć krótkie, ale mam nadzieję, że intensywne, że przedstawimy właśnie to, czym się zajmujemy. Elles pour Elles jest to organizacja, która pomaga Polkom doświadczającym przemocy w Belgii. Jest to projekt, który powstał w tamtym roku i mamy przyjemność właśnie, niedawno miałyśmy przyjemność świętować pierwsze urodziny tego projektu Centrum Antyprzemocowego. Więc może na początek powiem, przedstawię Wam krótko, kim jesteśmy i co robimy. Tutaj mam nadzieję, że będzie widać właśnie prezentację. Już się szeruję. Centrum Antyprzemocowe, pierwszy rok działalności za nami. Więc kim jesteśmy? Jest to projekt dwóch polskich organizacji działających w Belgii. Stowarzyszenie Elles Sans Frontières, które jest organizatorem Kongresu Kobiet w Brukseli, we współpracy właśnie ze Stowarzyszeniem Trampolina. To, co nas łączy, to troska o sprawy i prawa kobiet i działamy wolontariacko, to trzeba przypomnieć. Także tak, żeby jeszcze wyjaśnić, to właśnie Elles Sans Frontières jest stowarzyszeniem, które ma projekt Elles pour Elles, czyli Centrum Antyprzemocowe Elles pour Elles, plus we współpracy ze Stowarzyszeniem Trampolina. Jest 35 aktywistek mieszkających, 35 aktywistek mieszkających w Belgii, tłumaczki, pracowniczki socjalne, specjalistki od marketingu, zarządzania projektami, zasobami ludzkimi, komunikacji, społecznicy z doświadczeniem przemocy. Jest razem z nami też 6 psycholożek specjalizujących się w przemocy, 3 prawniczki z bogatym doświadczeniem pracy przy centrach w Polsce oraz znające realia systemu belgijskiego. I to, co jest ważne, to to, że działamy wolontariacko. Nasza misja? Tak naprawdę chcemy zminimalizowania przemocy domowej wobec Polek tutaj w Belgii. I to są też takie nasze cele właśnie, żeby pomóc kobietom, które doświadczają przemocy. Udzielamy też również porad przy doświadczeniu przemocy środowiskowej, ekonomicznej, seksualnej. Tych przemocy, rodzajów przemocy jest dużo. Może o tym Agnieszka też trochę opowie, bo jest też specjalistką tego. Chcemy też przede wszystkim pomóc w zapobieganiu powtarzaniu się przemocy domowej przez różne webinary.
I chcemy tak naprawdę zwiększyć poczucie wartości kobiet i ich roli w społeczeństwie, w związkach i relacjach. To, co najważniejsze, jest to wyjaśnić tak naprawdę, jak pomagamy, jak działamy. Więc w tamtym roku, w kwietniu, i to było takie odpowiedź na sytuację pandemiczną, gdzie wzmożyła się właśnie ta przemoc domowa, otworzyłyśmy niebieską linię. Niebieska linia działa od poniedziałku do piątku, tutaj w tych godzinach, które są tutaj na plakacie. Numer to jest 0466 901 702. 0466 901 702 lub można też do nas napisać ep.bruksela@gmail.com. I to są te dwa numery i jeden, właśnie jeden numer i e-mail, na który można napisać. I może tu Agnieszka opowie trochę o trampolinie. Jak działacie, dziewczyny, i komu pomagacie?
Dziękuję, Emilia, tutaj za Twoją prezentację nas. I tutaj to, co chciałam powiedzieć, że Trampolina nie tylko działa w zakresie tu przemocy, więc my jesteśmy włączeni w ten program antyprzemocowy Elles pour Elles i tutaj mamy to naprawdę na sercu i tutaj służymy i poradą psychologiczną, i poradą prawną dla ofiar przemocy szeroko rozumianej, bo pamiętajmy, że przemoc to nie tylko są zadawane ciosy fizyczne, ale też jest to przemoc psychiczna, czyli no, poniżanie kogoś, obrzucanie go wyzwiskami, ograniczanie mu dostępu do środków finansowych, no, umniejszanie go w każdym aspekcie. I to jest, nie zapominajmy, że też to jest przemoc, która nie pozostawia zewnętrznych śladów, ale ogromne ślady wewnętrzne. I jeżeli ktoś z pań ma taki problem, to też może się do nas zwrócić. U nas też w Trampolinie jest psycholog, który zajmuje się i dorosłymi, i dziećmi, więc bo wiadomo, że dzieci także są pośrednimi ofiarami przemocy, bo jeżeli widzą, co się dzieje w domu, że rodzice między sobą, no jest jakiś konflikt między nimi, no to też dziecko to wszystko odczuwa i no, też często będzie potrzebowało jakiegoś wsparcia psychologicznego, no bo nie będzie umiało sobie z tymi trudnymi emocjami poradzić. Więc w zakresie tutaj właśnie przemocy tak Trampolina działa. Oprócz tego Trampolina no, zajmuje się szeroko rozumianą interwencją tutaj też prawną, dlatego że no i współpracujemy z notariuszem, więc wszystkie sprawy notarialne, spadkowe, pełnomocnictwa, wiadomo, to wszystko też robimy.
I mediację długów, bo też często przemoc jest związana też z długami. Im większe są długi, tym większa eskalacja negatywnych emocji w domu, tym łatwiej naprawdę o jakiś wybuch złości, konflikt, kiedy te długi są, kiedy osoby się martwią, jak koniec z końcem związać, jak tu jeden czy drugi komornik puka do drzwi i czasem je wyważając nawet, bo do tego też ma prawa, więc i co w takich sytuacjach zrobić, jak się przed takim komornikiem bronić. No, w tym wszystkim, w tym zakresie też tutaj podejmujemy interwencje. Więc to na tyle a propos tutaj naszego udziału w projekcie i naszej działalności. Dzięki. Mikrofon.
Widzę, że parę osób nas lajkuje i ogląda, także zapraszamy do zadawania pytań. Przedstawiłyśmy się trochę tutaj Wam. Tak naprawdę najważniejsze dla nas jest to, aby dotrzeć do jak największej liczby Polek, które mieszkają w Belgii, które jeszcze o nas nie wiedzą. Więc jest bardzo dużo Polaków w samej Brukseli, ale też jest dużo Polaków w różnych mniejszych miejscowościach, gdzie nie ma polskich sklepów czy polskich punktów, gdzie mogłyby te osoby dotrzeć do nas. Także zachęcamy Was do tego też, żeby szerować informacje z naszej strony facebookowej Centrum Antyprzemocowe EPE. I tam jest też infolinia, numer do infolinii. Tak jak powiedziałam, właśnie od poniedziałek, wtorek, czwartek i piątek na tej linii infolinii są psycholożki do dyspozycji, które udzielają takiego wsparcia emocjonalnego. <clears throat> I w środę od 20 mamy dwie prawniczki, które udzielają porad prawnych bezpłatnych i wtedy można zadać oczywiście pytanie też nie tylko o sobie, ale na przykład jeśli macie wątpliwości, wydaje Wam się, że któraś z Waszych koleżanek, czy siostra, czy ciocia, czy ktokolwiek z Waszej rodziny, czy znajomych doświadcza przemocy, jak można takiej osobie pomóc? Takie informacje też udzielamy. Współpracujemy tutaj na miejscu z organizacjami belgijskimi. Jest to bardzo ważna dla nas współpraca, bo same wchodziłyśmy na rynek w tamtym roku i oczywiście przeszłyśmy mnóstwo szkoleń i mamy doświadczenie w pracy indywidualnej bezpośrednio bardzo długoletnie, ale ważnym było dla nas też stworzenie takiej platformy, takiej współpracy z organizacjami, które są tutaj już od lat, które pomagają bezpośrednio kobietom, które mają pod sobą domy matki i dziecka i z takimi organizacjami też współpracujemy. Warto dodać, że wspiera nas finansowo właśnie Bruxelles-Ville, wspiera nas też polski konsulat Także to są plus Magabel, także to są takie trzy główne nasze drogi wsparcia. I tak, to są właśnie, to co jest ważne, że pomagamy Polkom, bo uważamy, że otworzenie się i opowiedzenie o tym, co się dzieje w swoim domu, jakie emocje, co się dzieje tak wokół ciebie, można tak naprawdę najlepiej przedstawić w swoim własnym języku. Dlatego uważamy, że polski jest tutaj właśnie, ten element jest bardzo ważny. Psycholożki udzielają porad właśnie po polsku, są polskie prawniczki, mamy listę też prawników, do których się można udać, jeśli na przykład których są.
Mogę jeszcze tutaj dodać, to jest to, że nawet jeżeli ktoś by dostał adwokata pro deo na przykład przyznanego ze względu na niskie dochody, to ze względu na to, że ja jestem tłumaczem przysięgłym języka francuskiego, to mogę ułatwić tą komunikację, jeżeli osoba, no, która doznaje przemocy, no, nie włada językiem francuskim w stopniu wystarczającym, no to wiadomo, że ja mogę też ułatwić tą komunikację z adwokatem, jeżeli miałby być to adwokat belgijski pro deo.
Tak, i to, co jest właśnie ważne, też mamy parę sukcesów też w załatwianiu takich spraw administracyjnych, które są czasami też takim dosyć dużym wyzwaniem, jeśli niedobrze mówi się po niderlandzku albo po francusku. Tak jak powiedziałam, działamy wolontariacko i tej pomocy udzielamy bezpłatnie. Jeśli chodzi o indywidualne porady, to jest to rozpatrywane indywidualnie od każdej pani, od sytuacji finansowej. Te pieniążki, które udało nam się zebrać od właśnie naszych sponsorów, przeznaczamy głównie właśnie na konsultacje indywidualne. Najczęściej pierwsza lub dwie konsultacje indywidualne są bezpłatne z naszej strony, a później jeśli pani potrzebuje dłuższej terapii, to w zależności od tej sytuacji finansowej ustalamy, czy możemy jeszcze pokryć jeszcze parę konsultacji. Także w tym roku udało nam się przez ten rok, to jest dla nas takie wzruszające, że zaufało nam jakby 126 dokładnie Polek do tej pory. Ta pandemia jednak mocno wpłynęła na sytuację domowe wielu osób. Wiadomo, że groźba straty pracy, czy sytuacja, gdzie dzieci są też w domu i trzeba ogarnąć mnóstwo rzeczy związane z tym, co pandemia przyniosła, powoduje, że te sytuacji stresogennych jest dużo więcej, co się przenosi na to, że jest jeszcze więcej przemocy domowej.
Także bardzo się cieszyłyśmy, że możemy tak szybko otworzyć niebieską linię. Na początku nie byłyśmy znane i nie wiadomo było o nas tak dużo, nie, ale teraz coraz więcej, mam nadzieję, że plakatów i ulotek widzicie w polskich sklepach, w konsulacie, w różnych polskich punktach, w polskich szkołach. Także mamy też właśnie webinary, organizujemy o różnej tematyce. Możecie zobaczyć, na przykład był webinar organizowany, co robić, kiedy słyszysz przemoc za ścianą. Ostatni webinar był o wielojęzyczności u dzieci z logopedką, ale też właśnie były też udzielane porady prawne właśnie w ramach webinaru przez Agnieszkę o tym, jak się rozwieść, jakie są o alimentach, jakie są kolejne kroki. I to, co dla nas jest taką największą motywacją, bo działamy wolontariacko, więc między dziećmi, normalną pracą i czasami po nocach, to to, że dostajemy takie listy właśnie od pań mówiące, że już czują się bezpieczne, że na przykład od 5 lat w końcu mogą spokojnie przespać noc bez strachu o siebie i o swoje dzieci. Także cieszymy się bardzo, że możemy takiego wsparcia udzielić i może pomóżcie nam w tym, szerując informacje o nas. To będzie chyba największe wasze wsparcie. I tak jak powiedziałam, jeśli słyszycie, gdzieś coś się dzieje, czy wiecie, że ktoś by potrzebował takiej pomocy, to proszę dzwonić na naszą niebieską linię, a nasze psycholożki na pewno udzielą pomocy.
Emilia, myślę, że warto jeszcze powiedzieć o kręgach kobiet w tym miejscu, prawda?
Tak, bardzo dobrze przypominasz mi.
Bo ciąg tej pomocy, że nie zostawiamy pań po dwóch konsultacjach, które jakoś są sfinansowane z projektu, bo to byłoby niewystarczające, tylko że jest jakaś właśnie kontynuacja tych spotkań już grupowych. Może więc parę słów o tym, Emilia.
Tak, to bardzo fajnie, że o tym przypominasz mi, bo ja właśnie zamknęłam moją prezentację, ale właśnie chciałam też Wam opowiedzieć trochę o kręgach. Więc kręgi są kręgi wsparcia, tak jak widzicie, kręgi ruszyły w tamtym roku od sierpnia. Tutaj właśnie jest podsumowanie tego, jak działa niebieska linia. Kręgi kobiet właśnie otwarte są dla kobiet po doświadczeniu przemocy i są prowadzone przez dwie psycholożki. I odbyło się do tej pory 30 chyba 6 sesji i regularnie korzysta z tych kręgów kobiet 10 Polek. I na tych kręgach panie okazują sobie takie wsparcie, prowadzone jest to z psycholożki, także jest to takie dwugodzinne spotkanie, gdzie panie wymieniają swoje doświadczenie, ale też tworzą taki naprawdę krąg wsparcia i to jest chyba taki najbardziej większa wartość dodana takiego kręgu. Oprócz tego od września planujemy ruszenie z kręgami terapeutycznymi. Są to inne kręgi niż kręgi wsparcia.
Tam jest rzeczywiście prowadzona taka terapia grupowa, wchodzenie głębsze w emocje swoje i swoje traumy i lęki. A oprócz tego robimy też właśnie różne webinary, wspomniałam o przemocy za ścianą, ale też takie wewnętrzne, znaczy takie webinary, warsztaty zamknięte. Także to jest to, co chyba jest najważniejsze, że tutaj właśnie widzicie, są, tak, mamy elpourelle.be, czyli lub inaczej przełamciszę.be, to są strona, na której właśnie mamy wszystkie informacje. No i wypatrujcie naszych artykułów, bo mamy bardzo prężną grupę marketingową i komunikacyjną, gdzie piszą właśnie dziewczyny artykuły do gazetki, do Antwerpii po polsku, do nowinek. Roznosimy plakaty po różnych miejscach, naklejki, ulotki, też wywiady radiowe, mamy spotkania z gminami, które nas bardzo wspierają i udzielają różnego wsparcia. Tutaj akurat było spotkanie z UKLE. Także tutaj właśnie taki jeden list, co to jest nasza motywacja. Wyszłam z domu z dzieckiem, z walizkami, w piątek po raz pierwszy przespałam całą noc od 5 lat. Odpoczywam psychicznie, a moja córka jest przeszczęśliwa i to nam daje największą motywację tak naprawdę, że panie są po prostu bezpieczne.
Dzięki.
Także działamy razem i działajcie z nami. Widzę, że nie masz więcej pytań, żadnych pytań nie ma. <laughs> Nasza
To było jasne, tak Emilia to przedstawiłaś, że nie było żadnych pytań. Ja myślę, że muszą mieć okazję może jeszcze przemyśleć to, co usłyszały, bo teraz jest wszystko tak na gorąco i na pewno też jest to trudny temat, więc może reakcje nie są takie szybkie, bo do pewnych podjęcia kroków trzeba dojrzeć i czasem tak już o tym wcześniej rozmawiałyśmy, że czasem pani przychodzi zupełnie z innym problemem i dopiero po iluś spotkaniach z panią od słowa do słowa dochodzimy, że jest w domu problem przemocy.
Tak.
Ale te panie często nie żalą się od samego początku, tylko to jest tak dla nich głębokie, traumatyczne doznanie, że i wstydzą się o tym mówić, że dopiero jak nawiążą jakąś taką relację zaufania, to dopiero są w stanie o tym porozmawiać i temu się absolutnie nie ma co dziwić. Jeżeli ktoś nie chce się przedstawiać, to przypominamy, że może zawsze anonimowo zadzwonić na niebieską linię, no bo wiadomo, że Polonia też ma ograniczoną, jest w jakiś sposób ograniczona ilościowo i może ktoś się obawiać, że ktoś kogoś zna, ale podkreślam, że tu jest pełna dyskrecja I wystarczy, może się pani w ogóle nie przedstawiać, jeżeli nawet nie ma ochoty.
Gdzieś tam dojść, tak.
Ważne, żeby usłyszała słowa wsparcia, żeby ktoś je pokierował, co dalej ewentualnie z tym zrobić, jeżeli będzie potrzebowała czasu, żeby sobie to przemyśleć, to my ten czas dajemy. Można do nas wrócić po roku, <laughs> czy po nawet dłuższym. Po prostu ważne, żeby ktoś dojrzał do podjęcia pewnych decyzji i dla siebie, i często dla dzieci.
Powiedz może krótko jeszcze o tym cyklu przemocy, jak to działa. To jest takie dosyć...
No właśnie, to też jest z tym związane, że jak jest ta eskalacja przemocy, czyli no są kłótnie, jest złość, bicie, krzyki, no to wtedy ofiara takiej przemocy ma ochotę od razu dzwonić, szukać pomocy i mówi tak, rzucam tego człowieka, on jest zły, wychodzę z domu, trudno. Ale potem ten cykl przemocy ma to do siebie, że potem osoba, która jest autorem tej przemocy, no, czuje się winna, przeprasza, kupuje kwiaty, zaczyna się starać, mówi, że się poprawi i każdy chce w to wierzyć, że tak będzie. I wtedy w tym momencie panie nie proszą o pomoc, bo im się wydaje, że wszystko już jest dobrze, że ten ostatni wybuch złości to był tym ostatnim i że on się już nigdy więcej nie powtórzy. Natomiast no, życie pokazuje, że jest tak, że po jakimś czasie znowu zaczynają się jakieś nieprzyjemne, drobne komentarze, że znowu pomalutku to napięcie w domu narasta. A to nie wyrzuciłaś śmieci, a to nie kupiłaś mojej ulubionej wędliny, a dlaczego nie ma zimnego piwa w lodówce. Zaczynają się pretensje, pretensje, które znowu w pewnym momencie doprowadzają znowu do wybuchu. I ten cykl się gdzieś tam zamyka i powtarza od nowa. Potem znowu jest tak zwany miodowy miesiąc, czyli jakaś przez chwilę lepsza atmosfera i wszyscy chcemy wierzyć, że już tak będzie, a tu znowu za chwilę to się powtarza, że znowu jest, wybuchy są złości i przejawy agresji, więc tak, cykl ma charakter właśnie taki, ten przemoc ma taki charakter właśnie takiego cyklu i myślę, że każda z pań powinna jakby przyjrzeć się wszystkim tym swoim życiowym sytuacjom, żeby zrozumieć, że to ma ta powtarzalność i że jeżeli to się powtarza do tej pory, to w przyszłości też się będzie to powtarzało, jeżeli nic z tym nie zrobimy.
Tak.
Bo możemy oczekiwać, że będzie lepiej, jeżeli nic same nie wprowadzimy nowego w życie. I to jest, myślę, uświadomienie sobie tego, że ta przemoc będzie cały czas w naszym domu. Myślę, że to jest taki moment, kiedy można jednak zwrócić się o pomoc, no mówię, choćby anonimowo.
Tak. To jest też właśnie dosyć frustrujące dla osób takich, które nie są, jakby nie są doświadczone, czy nie znają tego cyklu przemocy. Pomagamy koleżance, mówimy jej, ona opowiada we łzach o sytuacji w domu, radzimy jej, co ma zrobić, po czym ona znowu wraca do tego męża i znowu ta sama sytuacja się odbywa, więc ważne jest, żeby po prostu takiej osobie dać przede wszystkim wsparcie, zrozumienie i nie frustrować się tym, że ona w tej momencie nie odchodzi, nie jest gotowa jeszcze na to, żeby zakończyć tą przemoc.
Nie. Sama dojrzeć, no byleby to nie było za późno, byle się nie wydarzyło nieszczęście. Ja mówię, póki nieszczęście się nie wydarzy, to nie jest za późno. Też pani musi być gotowa do podjęcia tej decyzji, tak wewnętrznie gotowa, to nie może być gotowość pod wpływem nacisków na przykład koleżanek, które mówią, no co ty, co ty, no z takim człowiekiem jesteś. Nie, ona musi to wewnętrznie
Czuć.
tak, to jest, jadę stanąć na własnych nogach, wiem, że będzie trudno, wiem, że będzie mnie to dużo kosztowało emocji, że będzie no, może ciężko proces sądowy, może być też bardzo taki nieprzyjemny, natomiast myślę, że kiedyś będzie lepiej i dlatego to robię. Robię to dla siebie i robię to dla moich dzieci.
Dobrze, no to tym optymistycznym akcentem, że robię to dla siebie, robię to dla dzieci, a my oferujemy to wsparcie. W nas razem, w kobietach siła, kobiety dla kobiet, Elles pour Elles. Razem możemy przerwać milczenie i tą przemoc. Piszcie do nas, dzwońcie na niebieską linię, postaramy się pomóc. Razem z Agnieszką już Wam dziękujemy, było to taki krótki tylko spotkanie właśnie, żeby się przedstawić i po prostu szerujcie informacje od nas. Dziękujemy bardzo za dzisiaj. Widzę, że komentarzy żadnych ani tych pytań nie ma, więc życzymy miłego wieczoru.
Także indywidualne i na to też czekamy, jeżeli któraś z pań będzie chciała bezpośrednio zadać pytanie, nawet po jakimś kilku dniach, to my na każdy e-mail z przyjemnością odpowiemy.
Ja tutaj może jeszcze raz zapiszę, jaki jest nasz e-mail, a strona to jest www.l.b. O, i tutaj właśnie też moja koleżanka wrzuca wszystkie informacje. Dziękujemy już za dzisiaj i miłego wieczoru w takim razie, spokojnego wieczoru, dużo siły. Trzymajcie się.